Uwaga! Rŏz, dwa, trzi.
Sōm my
w kosmosie! Ô kuźwa, znalazłach jakoś śrubka.
Stąd widać Siemianowice i okolice. Blumen.
Katie, tyś już je ôżarto!
O, sam je Bebok! Bebok z Katowic. Dej mi go, dej mi go, patrz! Bebok! <laughs> To sie ôbala, jak tym sie lōnduje?
Niy ôbalisz sie! Sam je nieważkość!
Patrzcie, patrzcie, Ziemia to je kulka!
Jasne, że kulka! Take Raffaello!
<laughs> Mōmy coś do jedzyniŏ? Je sam jako Żabka w ôkolicy, daleko sam je do Żabki?
My sōm w kosmosie, ciućmoku, sam niy ma Żabek, ale na pewno jakiś paczkomat bydzie. Dziołchy, Sosnowiec widać!
Dobrze, że wzięłach paszport. Katie, puść tego szmaterloka, tyś cołke wino ôbaliła sama.
Jŏ widza ufolutka!
Jerōna, jŏ sam zostaja, mie sam krziże niy bolōm.